Najgorsze jedzenie dla twojego serca. Gorsze niż sól. Prawdopodobnie słyszałeś, że sól to jeden z głównych wrogów, jeśli chodzi o choroby serca. Ale co gdybym powiedział, że istnieje jeszcze bardziej niebezpieczny produkt? Czai się on w twojej kuchni lub ukrywa się w lodówce, a ty chętnie sięgasz po niego, nie zdając sobie sprawy, że może cicho niszczyć twoje zdrowie. Ten produkt odpowiada za podnoszenie ciśnienia krwi, zatykanie tętnic i wywoływanie stanów zapalnych w organizmie, co z każdym dniem osłabia twoje serce. Nauka to udowodniła. Co więcej, istnieje długa lista produktów, łącznie 13, które spożywasz w dużych ilościach, a które niszczą twoje serce, przy czym jeden z nich jest najgorszy ze wszystkich. Czy potrafisz dostrzec to niebezpieczeństwo, zanim będzie za późno? Jeśli chcesz chronić swoje serce i uniknąć przyszłości pełnej problemów zdrowotnych, musisz obejrzeć ten materiał do końca. Dzisiaj ujawnię, jakie produkty są najgorsze dla serca według nauki oraz który z nich może skracać twoje życie, nie zdając sobie z tego sprawy. Najważniejsze? Na końcu ujawnię najgorszy produkt dla twojego serca, więc zwróć szczególną uwagę, bo ta informacja może zmienić twoją dietę i uratować twoje zdrowie. Numer 13. Napoje gazowane i słodzone napoje. Jeśli uważasz, że rafinowany cukier jest niebezpieczny, wyobraź sobie, że spożywasz go w postaci płynnej i w dużych ilościach. Napoje gazowane i słodzone napoje to jedni z najgorszych wrogów serca, ponieważ zawierają ogromne dawki fruktozy, syropu kukurydzianego i innych sztucznych słodzików, które przeciążają organizm. W przeciwieństwie do stałych pokarmów, te napoje są szybko wchłaniane, powodując intensywne skoki glikemii, które zwiększają oporność na insulinę oraz sprzyjają odkładaniu tłuszczu brzusznego. Fruktoza, jeden z głównych słodzików obecnych w tych produktach, jest przetwarzana wyłącznie przez wątrobę. Spożywana w nadmiarze może prowadzić do gromadzenia się tłuszczów w wątrobie, zwiększając ryzyko rozwoju niealkoholowej stłuszczeniowej choroby wątroby. To nagromadzenie upośledza funkcję wątroby i zaburza metabolizm cholesterolu, podnosząc ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Ponadto częste spożywanie słodkich napojów jest bezpośrednio związane z otyłością, jednym z najniebezpieczniejszych czynników ryzyka dla serca. Badania wykazują, że regularne picie napojów gazowanych może zwiększać ryzyko zawału serca i udaru, nawet u osób nie będących otyłymi, gdyż te napoje sprzyjają stanom zapalnym, podnoszą ciśnienie krwi oraz upośledzają elastyczność naczyń krwionośnych.
Nawet wersje bezcukrowe czy dietetyczne nie są bezpieczne, gdyż mogą zawierać sztuczne słodziki, które mogą powodować oporność na insulinę i negatywnie wpływać na mikroflorę jelitową, co również oddziałuje na zdrowie sercowo-naczyniowe. Oprócz napojów gazowanych, napoje sportowe, soki przemysłowe oraz słodzone herbaty są pełne cukrów i szkodliwych substancji. Wiele osób uważa soki pudełkowe za zdrowe alternatywy, lecz zawierają one niemal tyle cukru, co napoje gazowane. Ciągłe spożywanie płynnej glukozy zmusza serce do cięższej pracy, gdy organizm próbuje przetworzyć nadmiar cukru i ustabilizować poziom insuliny we krwi. Najlepszym sposobem na ochronę serca jest wyeliminowanie tych napojów z codziennej diety i zastąpienie ich zdrowszymi opcjami, takimi jak woda gazowana z cytryną, naturalne herbaty czy świeże soki owocowe bez dodatku cukru. Numer 12. Uwodornione oleje roślinne. Jeśli używasz margaryny, jesz przemysłowo produkowane ciasteczka lub spożywasz potrawy smażone w restauracjach, bardzo prawdopodobne jest, że nieświadomie spożywasz uwodornione oleje roślinne. Oleje te przechodzą proces chemiczny zwany uwodornieniem, który przekształca je w tłuszcze trans, jedne z największych wrogów zdrowia sercowo-naczyniowego. Tłuszcze te podnoszą poziom złego cholesterolu i obniżają poziom dobrego, sprzyjając powstawaniu blaszek w tętnicach. Ciągłe spożywanie tłuszczów trans prowadzi do stanów zapalnych naczyń krwionośnych, czyniąc je bardziej sztywnymi i utrudniając krążenie. To przeciąża serce, zwiększając ryzyko nadciśnienia, zawału serca i udaru. Światowa Organizacja Zdrowia ostrzega, że nie ma bezpiecznego poziomu spożycia tłuszczów trans i zaleca ich całkowite wyeliminowanie z diety, aby zapobiec milionom zgonów spowodowanych chorobami sercowo-naczyniowymi. Problem polega także na tym, że uwodornione oleje roślinne występują w wielu produktach ultraprzetworzonych, ciasteczkach nadziewanych, przekąskach, przemysłowych lodach, a nawet niektórych chlebach. Wielu producentów sprzedaje te produkty jako bez tłuszczów trans, lecz w rzeczywistości zawierają one niewielkie ilości dozwolone prawem, które nagromadzone w ciągu dnia mogą być bardzo szkodliwe. Nawet rafinowane oleje, takie jak sojowy, rzepakowy czy kukurydziany, budzą obawy. Choć nie są uwodornione, są pozyskiwane z genetycznie modyfikowanych nasion i poddawane procesom przemysłowym, przez co stają się niestabilne przy podgrzewaniu, przekształcając się w toksyczne substancje, które sprzyjają stanom zapalnym. Rozwiązaniem jest zastąpienie ich zdrowszymi alternatywami, takimi jak oliwa z oliwek extra virgin czy olej kokosowy, które nie wywołują stanów zapalnych, a mogą nawet przynosić korzyści dla zdrowia serca. Numer 11. Smażone potrawy.
Wiele osób uważa, że największym problemem smażonych potraw jest nadmiar soli, ale zagrożenie wykracza daleko poza to. Smażone potrawy zawierają duże ilości tłuszczów nasyconych i tłuszczów trans, które szkodzą zdrowiu tętnic i drastycznie zwiększają ryzyko chorób serca. Problem nie polega tylko na tym, co smażysz, ale jak to robisz. Rozgrzany do bardzo wysokiej temperatury olej generuje toksyczne związki, które powodują stany zapalne i przyspieszają starzenie się komórek. Restauracje oraz sieci fast food często wielokrotnie używają tego samego oleju, przez co traci on swoje właściwości odżywcze i staje się prawdziwą trucizną dla organizmu. Częste spożywanie smażonych potraw podnosi poziom LDL cholesterolu i trójglicerydów we krwi, sprzyjając odkładaniu się tłuszczowych blaszek w tętnicach, co upośledza krążenie i zwiększa ryzyko zawału serca oraz udaru. Dodatkowo smażone potrawy są bardzo kaloryczne i ubogie w składniki odżywcze, co sprzyja przybieraniu na wadze i rozwojowi zespołu metabolicznego. Zbioru czynników ryzyka, takich jak otyłość, insulinooporność, nadciśnienie i przewlekłe stany zapalne. Czy zauważyłeś, że smażone potrawy często powodują uczucie ciężkości w żołądku? Dzieje się tak, ponieważ tłuszcze w nich zawarte są trudniejsze do strawienia, przeciążając wątrobę i metabolizm, co z czasem może prowadzić do zaburzeń w produkcji hormonów regulujących apetyt, sprzyjając nadmiernemu spożyciu kalorii i utrudniając utrzymanie zdrowej wagi. Numer 10. Przetworzone czerwone mięso. Przetworzone czerwone mięso nie tylko jest bogate w tłuszcze nasycone, ale zawiera także azotyny i azotany, substancje chemiczne stosowane do konserwacji i poprawy koloru. Problem polega na tym, że spożywane w nadmiarze związki te mogą przekształcać się w substancje rakotwórcze i zwiększać ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Częste spożywanie przetworzonych mięs wiąże się ze wzrostem poziomu złego cholesterolu oraz gromadzeniem tłuszczu w tętnicach, co sprzyja ich zatykaniu. Dodatkowo produkty te zazwyczaj zawierają dużą ilość sodu, co przyczynia się do podnoszenia ciśnienia krwi i przeciążania serca. Badania pokazują, że osoby regularnie spożywające przetworzone mięso mają wyższe ryzyko rozwoju chorób serca, a nawet przedwczesnej śmierci. Nie chodzi tylko o sód i niezdrowe tłuszcze. Procesy przemysłowe stosowane przy produkcji przetworzonych mięs często polegają na dodawaniu konserwantów i sztucznych aromatów, które mogą wywoływać stany zapalne, a przewlekłe zapalenie jest jednym z głównych czynników ryzyka zawałów i udarów. A co z bekonem? Mimo że jest pyszny i popularny na śniadaniach oraz w kanapkach, stanowi bombę tłuszczów nasyconych i sodu. Dodatkowo przy smażeniu w wysokich temperaturach bekon może produkować toksyczne związki, które uszkadzają funkcjonowanie komórek i zwiększają stres oksydacyjny, skutkując wzrostem ryzyka chorób degeneracyjnych i sercowych.
Aby chronić swoje serce, najlepszą alternatywą jest wybór bardziej naturalnych źródeł białka, takich jak jajka, ryby i chude mięso. Numer 9. Margaryna i kremy roślinne. Jeśli rezygnujesz z masła, przechodząc na margarynę, myśląc, że robisz coś dobrego dla swojego serca, możesz popełniać poważny błąd. Przez wiele lat margaryna była sprzedawana jako zdrowsza alternatywa ze względu na niższą zawartość tłuszczu zwierzęcego, lecz wiele jej wersji jest bogatych w tłuszcze trans, jedne z najgorszych dla zdrowia sercowo-naczyniowego. Tłuszcze trans powstają w procesie uwodornienia, który zamienia ciekłe oleje w stałe, nadając margarynie odpowiednią konsystencję i przedłużając jej trwałość. Podnosi to poziom złego cholesterolu, sprzyjając zatykaniu tętnic i zwiększając ryzyko zawałów serca oraz udarów. Dodatkowo kremy roślinne często zawierają rafinowane oleje, konserwanty i sztuczne dodatki, które mogą wywoływać stany zapalne. Badania wskazują, że osoby regularnie spożywające tłuszcze trans mają większe ryzyko rozwoju insulinooporności, cukrzycy typu 2 i chorób sercowo-naczyniowych. Kolejnym problemem margaryny jest to, że podczas podgrzewania może produkować toksyczne substancje uszkadzające komórki i przyspieszające starzenie organizmu. To oznacza, że przy jej używaniu możesz spożywać związki, które szkodzą Twoim komórkom i utrudniają prawidłowe funkcjonowanie serca. Numer 8. Rafinowane pieczywo i makarony. Jeśli nie potrafisz oprzeć się ciepłej francuskiej bagietce na śniadanie lub uwielbiasz talerz makaronu na kolację, warto poznać wpływ tych produktów na zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Rafinowane pieczywo i makarony wytwarzane są z białej mąki, która przechodzi proces oczyszczania z błonnika oraz innych składników odżywczych, co skutkuje produktem o wysokim indeksie glikemicznym. Produkty te szybko podnoszą poziom cukru we krwi i sprzyjają odkładaniu się tłuszczu trzewnego. Nadmiar rafinowanych węglowodanów powoduje, że organizm produkuje więcej insuliny, aby przetworzyć glukozę we krwi. Ciągły ten cykl może prowadzić do insulinooporności bezpośrednio związanej z chorobami metabolicznymi, takimi jak cukrzyca typu 2 i otyłość, które są kluczowymi czynnikami ryzyka dla serca. Ponadto nadmiar glukozy może być przekształcany w trójglicerydy, rodzaj tłuszczu, który sprzyja zatykaniu tętnic. Głównym problemem rafinowanego pieczywa i makaronów jest również brak długotrwałego uczucia sytości. Wkrótce po spożyciu możesz poczuć głód, co skutkuje nadmiernym przyjmowaniem kalorii, przyczyniając się do przybierania na wadze i odkładania tłuszczu brzusznego, co z kolei zwiększa ciśnienie krwi i ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Nie dotyczy to tylko tradycyjnego pieczywa. Wiele produktów oznaczonych jako pełnoziarniste zawiera jedynie niewielki procent mąki pełnoziarnistej zmieszanej z białą mąką oraz dodanym cukrem, co oznacza, że nawet wybierając pozornie zdrowsze opcje, nadal możesz spożywać produkt, który szkodzi Twojemu sercu.
Aby chronić zdrowie, najlepszym wyborem jest sięganie po wysokiej jakości węglowodany, takie jak 100% pełnoziarniste pieczywo, brązowy ryż, quinoa czy słodkie ziemniaki, które są bogate w błonnik, pomagający regulować wchłanianie cukru oraz zapewniający długotrwałe uczucie sytości. Numer 7. Produkty przemysłowe, słodycze. Jeśli nie potrafisz oprzeć się nadziewanemu ciasteczku, kawałkowi ciasta lub lodom po kolacji, warto przemyśleć swoje nawyki. Produkty przemysłowe słodycze są jednymi z największych wrogów serca, ponieważ łączą w sobie dwie niezwykle szkodliwe substancje: rafinowany cukier i tłuszcze trans. Ta kombinacja jest śmiertelna dla układu sercowo-naczyniowego, zwiększając ryzyko cukrzycy, otyłości i chorób serca. Rafinowany cukier obecny w tych słodyczach powoduje gwałtowne skoki poziomu glukozy, zmuszając trzustkę do produkcji dużych ilości insuliny w celu stabilizacji poziomu cukru. Powtarzające się takie procesy mogą prowadzić do insulinooporności i rozwoju cukrzycy typu 2, co bezpośrednio zwiększa ryzyko zawałów serca i udarów. Nadmiar cukru podnosi również poziom trójglicerydów, przyczyniając się do odkładania blaszek w tętnicach i utrudniając przepływ krwi. Kolejnym poważnym problemem przemysłowych słodyczy jest obecność licznych dodatków chemicznych, barwników, konserwantów i sztucznych aromatów, które przy częstym spożywaniu mogą wywoływać przewlekłe stany zapalne, negatywnie wpływając na funkcjonowanie wątroby i nerek. Nagromadzenie toksyn w organizmie dodatkowo zaburza zdolność metabolizowania tłuszczów i cukrów, podwyższając ryzyko powikłań sercowo-naczyniowych. Aby chronić swoje serce, najlepszą strategią jest drastyczne ograniczenie spożycia przemysłowych słodyczy i wybieranie zdrowszych alternatyw, takich jak gorzka czekolada o wysokiej zawartości kakao, domowe wypieki z naturalnych składników czy suszone owoce. Produkty, które dostarczają cennych składników odżywczych zamiast pustych kalorii i szkodliwych substancji. Numer 6. Fast food. Jeśli jest coś, co łączy w sobie wszystko, co najbardziej szkodliwe dla serca, to jest to fast food. Hamburgery, frytki, nuggetsy i pizze z sieci fast food zawierają śmiertelną kombinację tłuszczów nasyconych, tłuszczów trans, ukrytego cukru i dodatków chemicznych. Pomimo wygody i smaku, te potrawy mogą powodować nieodwracalne uszkodzenia układu sercowo-naczyniowego. Głównym problemem fast foodów jest zawartość tłuszczów nasyconych i tłuszczów trans. Większość potraw w tych restauracjach jest smażona na wielokrotnie używanym oleju, co zwiększa obecność toksycznych, zapalnych substancji w organizmie.
Tłuszcze te podnoszą poziom złego cholesterolu i powodują twardnienie tętnic, co zwiększa ryzyko chorób serca i udarów. Nadmiar tłuszczów nasyconych przyczynia się także do odkładania się tłuszczów w wątrobie, zaburzając jej zdolności detoksykacyjne. Kolejnym niepokojącym aspektem jest wysoka zawartość sodu w posiłkach fast food. Produkty te zawierają duże dawki soli i konserwantów na bazie sodu, co może prowadzić do zatrzymywania płynów i podnoszenia ciśnienia krwi, dodatkowo obciążając serce. Co więcej, wiele sosów i przypraw stosowanych w tych restauracjach zawiera ukryty cukier, co jeszcze bardziej pogarsza ich szkodliwość. Nawet produkty, które wydają się mniej problematyczne, takie jak pieczywo do kanapek czy napoje, przyczyniają się do negatywnego wpływu na serce. Biała mąka powoduje gwałtowne skoki poziomu cukru we krwi, sprzyjając insulinooporności, a słodzone napoje nasilają stany zapalne i zwiększają ryzyko chorób metabolicznych. Jeśli chcesz chronić swoje zdrowie, jedną z najlepszych decyzji będzie ograniczenie lub całkowite wyeliminowanie fast foodów z diety. Numer 5. Napoje energetyczne. Wiele osób sięga po napoje energetyczne, aby pozostać czujnymi i produktywnymi, nie zdając sobie sprawy z negatywnego wpływu tych produktów na serce. Te silnie pobudzające napoje zawierają wysokie ilości kofeiny, cukru oraz innych związków, które mogą przyspieszać akcję serca i podnosić ciśnienie krwi. Głównym problemem napojów energetycznych jest nadmiar kofeiny. Podczas gdy filiżanka kawy zawiera około 80 mg, niektóre napoje energetyczne mogą mieć ponad 300 mg kofeiny w puszce. Taka dawka może powodować kołatanie serca, palpitacje, a nawet arytmię u osób wrażliwych, co u osób predysponowanych do problemów sercowo-naczyniowych może być śmiertelne. Oprócz kofeiny, te napoje często zawierają duże ilości cukrów lub sztucznych słodzików, które przeciążają metabolizm i zwiększają poziom stanów zapalnych. Cukier powoduje gwałtowne skoki glukozy, zwiększając oporność na insulinę i sprzyjając rozwojowi chorób metabolicznych, natomiast sztuczne słodziki mogą zakłócać mikroflorę jelitową i funkcję wątroby, dodatkowo szkodząc zdrowiu sercowo-naczyniowemu. Kolejnym niepokojącym czynnikiem jest synergiczne działanie kofeiny z innymi stymulantami, takimi jak tauryna i guarana, które mogą potęgować jej efekt, zwiększając ryzyko przeciążenia serca. Badania wskazują, że częste spożywanie napojów energetycznych wiąże się z podwyższonym ciśnieniem krwi oraz zwiększonym ryzykiem poważnych zdarzeń sercowych, takich jak zawał czy udar. Jeśli czujesz, że musisz sięgać po napoje energetyczne, aby utrzymać energię przez cały dzień, bezpieczniejszym rozwiązaniem będzie korzystanie z naturalnych źródeł energii, takich jak woda, niesłodzone herbaty czy pokarmy bogate w składniki odżywcze. Zrównoważone spożycie złożonych węglowodanów oraz białek pomoże utrzymać stały poziom energii bez obciążania serca. Numer 4. Słodkie płatki śniadaniowe.
Jeśli zaczynasz dzień od miski kolorowych i chrupiących płatków śniadaniowych, możesz nieświadomie sabotować swoje zdrowie. Choć wiele marek promuje te produkty jako zdrowe i odżywcze, większość płatków śniadaniowych jest przeładowana cukrem, rafinowaną mąką i dodatkami chemicznymi, które mogą poważnie zaszkodzić zdrowiu serca. Jednym z głównych problemów jest ich wysoki indeks glikemiczny. Spożywane dostarczają dużej ilości prostych węglowodanów, które szybko przekształcają się w glukozę, powodując gwałtowne skoki poziomu cukru we krwi. Powtarzające się te skoki mogą prowadzić do insulinooporności i podwyższenia poziomu trójglicerydów, co zwiększa ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Dodatkowo wiele marek dodaje do nich syrop glukozowo-fruktozowy oraz inne sztuczne słodziki, co nie tylko zwiększa ryzyko otyłości, ale też sprzyja stanom zapalnym w tętnicach, pogarszając krążenie i podnosząc ciśnienie krwi. Ciągłe spożywanie tych produktów może przyspieszyć rozwój miażdżycy, stanu, w którym tłuszczowe blaszki gromadzą się w tętnicach i utrudniają przepływ krwi do serca. Dodatkowo obecność sztucznych barwników i konserwantów może mieć negatywne, kumulacyjne efekty dla zdrowia. Jeśli chcesz chronić swoje serce i utrzymać zdrową dietę, najlepiej unikać słodkich płatków śniadaniowych i zastąpić je bardziej odżywczymi opcjami, takimi jak pełnoziarnista owsianka, domowe, bezcukrowe granole lub pełnoziarniste płatki, które dostarczają błonnika, białka i zdrowych tłuszczów, pomagających regulować poziom cukru we krwi i zapewniających dłuższe uczucie sytości. Numer 3. Pełne mleko i produkty mleczne. Mleko oraz produkty pełnotłuste, takie jak żółte sery, masło i śmietana, są często spożywane na całym świecie. Chociaż stanowią cenne źródło wapnia i białka, są również bogate w tłuszcze nasycone, które przy nadmiernym spożyciu mogą zwiększać ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Problemem tłuszczów nasyconych w pełnych produktach mlecznych jest to, że podnoszą one poziom LDL, tak zwanego złego cholesterolu, co sprzyja odkładaniu się blaszek w tętnicach, utrudniając przepływ krwi i zwiększając ryzyko zawałów serca oraz udarów. Choć niektóre badania sugerują, że wpływ tłuszczów nasyconych na zdrowie serca może być modyfikowany przez inne czynniki dietetyczne, eksperci zalecają umiarkowane spożycie tych produktów. Dodatkowo pełne mleko i produkty mleczne mogą przyczyniać się do przybierania na wadze, zwłaszcza gdy są spożywane w nadmiarze, a ich wysoka kaloryczność połączona z siedzącym trybem życia może prowadzić do rozwoju zespołu metabolicznego, stanu charakteryzującego się otyłością, nadciśnieniem, opornością na insulinę i przewlekłymi stanami zapalnymi, co znacząco zwiększa ryzyko problemów sercowych. Kolejnym ważnym aspektem jest fakt, że wiele przemysłowych produktów mlecznych zawiera hormony i antybiotyki stosowane w hodowli bydła, co może zaburzać równowagę hormonalną organizmu i wpływać negatywnie na zdrowie w dłuższej perspektywie.
Aby chronić serce, najlepszą opcją jest wybieranie odtłuszczonych lub bezlaktozowych wersji mleka i jego produktów, a także zastąpienie części spożycia produktów mlecznych roślinnymi źródłami wapnia, takimi jak mleko migdałowe, owsiane czy tofu. Numer 2. Gotowe sosy. Jeśli jesteś miłośnikiem ketchupu, majonezu, sosu barbecue czy innych przemysłowych przypraw, czas zwrócić uwagę na etykiety tych produktów. Choć mają one za zadanie podkreślić smak potraw, gotowe sosy kryją w sobie duże ilości cukru, sodu i niezdrowych tłuszczów, które mogą szkodzić zdrowiu serca. Jednym z głównych problemów sosów przemysłowych jest wysoka zawartość cukru. Nieświadomie możesz spożywać nawet do 4 gramów cukru na łyżkę ketchupu, co odpowiada kostce rafinowanego cukru. Dodany cukier powoduje gwałtowne skoki poziomu glukozy, sprzyjając przybieraniu na wadze i zwiększając poziom trójglicerydów, które mogą zatkać tętnice. Dodatkowo gotowe sosy zawierają duże ilości sodu, którego nadmiar w diecie prowadzi do zatrzymywania płynów i podnoszenia ciśnienia krwi, co dodatkowo obciąża serce. Badania wykazują, że osoby spożywające duże ilości sodu mają wyższe ryzyko nadciśnienia, jednego z głównych czynników ryzyka zawałów i udarów. Kolejnym problemem jest obecność syropu glukozowo-fruktozowego, przemysłowego słodzika, który sprzyja odkładaniu tłuszczu trzewnego i stanom zapalnym, a jego nadmiar może prowadzić do niealkoholowej stłuszczeniowej choroby wątroby. Wiele sosów zawiera także sztuczne konserwanty, barwniki i wzmacniacze smaku, takie jak glutaminian sodu, które mogą zaburzać metabolizm i wywoływać przewlekłe stany zapalne, wpływając negatywnie na funkcjonowanie układu sercowo-naczyniowego. Najlepszym rozwiązaniem jest przygotowywanie sosów w domu przy użyciu naturalnych składników, co pozwala ograniczyć ilość dodanego cukru, sodu i niezdrowych tłuszczów lub wybieranie sosów o czystych etykietach zawierających mniej dodatków. Numer 1. Bekon i przetworzone mięsa. Jeśli istnieje produkt, który zdobył miano nieodpartego smaku, to jest nim bekon. Obecny w śniadaniach, hamburgerach, pizzach oraz wyrafinowanych daniach, bekon jest jednym z najczęściej spożywanych przetworzonych produktów na świecie. Jednak za jego charakterystycznym smakiem i chrupkością kryje się realne zagrożenie dla serca. Podobnie jak inne przetworzone mięsa, kiełbasy, szynki, mortadela i salami, bekon zawiera wysokie ilości tłuszczów nasyconych, sodu oraz konserwantów, tworząc niezwykle szkodliwą kombinację dla układu sercowo-naczyniowego. Głównym problemem bekonu i przetworzonych mięs jest nadmiar tłuszczu nasyconego, który podnosi poziom złego cholesterolu i sprzyja odkładaniu blaszek w tętnicach, co może prowadzić do miażdżycy, stanu, w którym tętnice stają się twarde i zwężone, utrudniając przepływ krwi i dramatycznie zwiększając ryzyko zawału serca oraz udaru.
Ponadto produkty te są bardzo kaloryczne, co może przyczyniać się do przybierania na wadze oraz rozwoju zespołu metabolicznego, bezpośrednio związanego z chorobami serca. Kolejnym alarmującym czynnikiem jest obecność azotynów i azotanów, substancji chemicznych stosowanych do zachowania koloru i smaku, które pod wpływem wysokiej temperatury podczas smażenia lub pieczenia mogą przekształcać się w nitrozaminy, związki wysoce zapalne i potencjalnie rakotwórcze. Dodatkowo te substancje zwiększają stany zapalne w organizmie. Nie można też zapominać o sodzie. Bekon i przetworzone mięsa są przesycone solą, co podnosi ciśnienie krwi, jeden z największych czynników ryzyka zawałów i udarów. Badania wykazują, że osoby regularnie spożywające przetworzone mięsa mają znacznie wyższe ryzyko rozwoju nadciśnienia i chorób sercowo-naczyniowych. Aby chronić zdrowie, najlepiej ograniczyć lub całkowicie wyeliminować bekon i przetworzone mięsa z diety, zastępując je zdrowszymi źródłami białka, takimi jak jajka, ryby czy grillowany kurczak. Jeśli nie chcesz rezygnować z charakterystycznego, dymnego smaku, możesz przygotować domowe wersje mięs przyprawionych naturalnymi przyprawami i pieczonych w niskiej temperaturze. Nawet niewielkie zmiany mogą mieć ogromny wpływ na Twoje zdrowie i długowieczność. W filmie, który teraz pojawia się na Twoim ekranie, ujawniam najgorszy owoc, który może powodować udar. Kliknij na ekranie i sprawdź. Do zobaczenia w następnym filmie.